Teraz powinno mnie słychać. Dobra, to jeszcze raz. Cześć <laughs> e, wszystkim, e, no wszystkim, wszystkim jednemu widzowi. E, cześć. <laughs> E, zobaczymy, jak to będzie w kwestii, e, kwestii właśnie dalej już nagrywania. Ogólnie to obudziłem się e, z tym pomysłem dosyć, e, no, niedawno. Postanowiłem nagrywać jakieś głupoty na internecie, ale że dawien dawno, od dawien dawna, od dawien dawna dojrzewa we mnie, e, e, dojrzewa we mnie naprawdę pomysł na to, żeby coś nagrywać, to dzisiaj chyba on wybrzmiał na tyle, że przestałem się przejmować, jak co wygląda. E, to przyjdzie z czasem, jakoś przyjdzie z czasem. Na razie e, zacznijmy o czymś gadać. E, muzyczka jest dana ciszej, e, dzięki wuja, e, przynajmniej na tego startowego. E, będę miał jakieś ustawienia w presecie, żeby później to nagrywać. No dobra, o czym ja chciałem dzisiaj pogadać? O tym, że grałem w sesję niedawno. Jak w tytule jest zresztą napisane, wakacje z duchami. No i gdzie tą sesję grałem? U nas w Olsztynie jest mało miejsc do grania, gdzie możemy się wspólnie spotkać z osobami takimi, no powiedzmy, obcymi, tak? Wiadomo, że przepraszam, wiadomo, że żeby zagrać sesję, to fajnie by było mieć jakiś własny kąt, własne mieszkanie, własną przestrzeń, w której moglibyśmy zaprosić przyjaciół oraz ludzi, z którymi chcemy grać. No ale czasem jest tak, że nagle na sesję jesteście zaproszeni do zupełnie obcego miejsca. No i w Olsztynie takich miejsc jest mało. Mamy Planetę jedenaście, w której możemy się spotkać, gdzieś tam wynająć, powiedzmy, za darmo oczywiście, wynająć salę, w której możemy poprowadzić sesję. Mamy też oprócz tego zaprzyjaźniony klub akademicki, klub miłośników fantastyki Olifant, który spotkania ma w czwartki, ale lokalem dysponuje na co dzień, więc można do nich napisać, zapytać się, czy udostępnią lokal na sesję. I tak było w tym przypadku. Karol Sosnówka, zwany Janusikiem, zamówił nam ten lokal, no i graliśmy właśnie w Akademickim Centrum, w W Akademickim Klubie Miłośników Fantastyki Olifant. E, pozdrowienia Korek, pozdrowienia całej reszty A K M F-u. E, no i dobrze. Zaprosił nas Holmes, tak y, dosłownie wiecie, tydzień przed napisał, czy macie czas na zagranie w e, sesyjkę Wakacje z duchami. No i wiecie, mi już, dla mnie osobiście, mógłby już <laughs> nic więcej nie mówić. Powiedział wakacje z duchami i ja jestem już, wiecie, tutaj w serduchu gdzieś tam dziesięciolatkiem, który oglądał filmy rodem z P R L-u, na których Pikador, Mandaryn i Perełka rozwiązywali zagadkę straszenia na zamku i wiecie, ja już taki podjarany, podjarany poszedłem na tę sesję, już nawet nie chcąc wiedzieć, co się dzieje. Na miejscu okazało się, że będziemy grali na mechanice popsutego kompasu. Nie wiem, czy kiedykolwiek graliście, ale yy, popsuty kompas to jest dosyć specyficzny system. Ja nawet go na chwilkę pokażę. Yy, Dajcie chwilkę. Yy, Tutaj, o, robimy przejście i oto mój pulpit. Yy, Tutaj jest mój kubeczek rodem z Hiszpanii yy, z szpritem w środku. To jest właśnie taki typowy popsuty kompas, nie? Popsuty kompas ma to do siebie, że jest malutką książeczką. Jak sami widzicie, jest to format A pięć. Więc e, książeczka e, sama w sobie może nie jest wielka, ale za to treść, jaką skrywa. Jeżeli kiedykolwiek zaczniecie w to grać, to na pewno, e, no nawet nie na pewno, ale powrócę dygresją. Jeżeli zaczniecie w to grać, to wasze pierwsze myśli, jeżeli jesteście lat, dziećmi lat dziewięćdziesiątych, e, dwutysięcznych, to zobaczycie, że te obrazki coś wam przypominają, prawda? Że te obrazki coś przypominają, jak byk Jack O'Donnell z Mumii, prawda? Taki niby Indiana Jones i tak dalej. No ale wiecie, zastanawiacie się, co dalej. Patrzycie na resztę postaci, którą reprezentuje ten, e, ta książka i nagle okazuje się, że postacie mają takie archetypy jak na przykład, o patrzcie, tylko sobie przewinę, o, kim jesteś poszukiwaczu przygód? No i taki ktoś. No to oczywiście pilot. Już dokładnie nie pamiętam, z jakiego on był filmu, ale był. I to było genialne w tym moim, e, e, znaczy w moim odbiorze. Fajna postać, fajny rysunek, taka semi-realistyczna, nie wiem jak to nazwać, semi-realistyczny rysunek. Bardzo mi się podoba, wiadomo, cygara w gębie, pilot, et cetera, et cetera. Tak wygląda karta postaci. E, karta postaci jest też cholernie prosta, a mechanika jeszcze prostsza. No ale ja nie chciałem o samym systemie gadać, chciałem wam tylko pokazać, że um, mamy e, system, który wybrał Holmes. E, tutaj nawet mam swoją kartę postaci czystą, o patrzcie. E, który Holmes wybrał do poprowadzenia sesji. Grałem, dobre było. Migrenę miałeś. <laughs> No ale dzięki. E, tak czy inaczej, e, popsuty kompas sam w sobie jest naprawdę fajnym systemem, prostym. Wykorzystujemy do niego, uwaga, kostki biorę w ręce, chować się kto może, będę rzucał.
Kto nie uniknie tego, los jest kiepski. E, tutaj zresztą wytłumaczone. Na początku trudno to z, z, zrozumieć z samego podręcznika, przynajmniej dla mnie było trudno zrozumieć to z podręcznika, ale mamy na przykład kostki i kaszustki. I w momencie, w którym my rzucamy cokolwiek na jakiekolwiek elementy, no to patrzymy na te tutaj kropeczki, te diamenciki. No i automatycznie w każdym atrybucie mamy dwa e, diamenciki i w każdym podatrybucie, czyli umiejce, tak naprawdę mamy jeden diamencik z bazy, czyli rzucamy tak naprawdę trzema kośćmi z bazy. Oczywiście tworząc postać rozbudowuje się tą ilość diamencików i tak dalej, i tak dalej. I rzucamy tymi kośćmi. Jeżeli rzucimy na przykład tako, no i ja akurat w tym wypadku nie mam żadnego sukcesu. Sukces jest wtedy, gdy powtarzają się zwyczajnie kości, na przykład dwie szóstki, trzy szóstki, dwie piątki, trzy, no na przykład dwie trójki, to już byłyby dwa sukcesy. Wyższa jakość sukcesu, na przykład powtarzająca się szóstka. No i tak ogólnie rzecz biorąc na tym to miałoby polegać. E, więc popsuty kompas Holmesu wybrał, jest zarąbiście, powiem wam szczerze. Ja się już raz czy dwa razy prowadziłem ten system, więc pomyślałem sobie, że e, to będzie niezła przygoda. Szczególnie jeszcze odwołując się do tych moich pierwszych zdań, że już mógłby nic więcej nie mówić, ja po prostu bym poszedł na tę sesję tak czy inaczej z miłości do serialu. E, zanim zaczniemy jeszcze mówić o samej sesji e, per se, to ja chciałbym powiedzieć, że mm, serial, na którym ja się wychowałem, przełączę się na chwilę, bum, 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 o. E, że serial, na którym ja się wychowałem, nie był tak naprawdę oryginalną produkcją, bo w latach siedemdziesiątych bodajże on powstawał, to ta produkcja była już wtedy oparta na książce. Właśnie szukam książki, bo gdzieś ją żem zapodział. Jest, też wam pokażę, książeczka Adama Bahdaja o tym samym, o tym samym tytule. Już przełączam, pokazuję wam. O, proszę bardzo. Wakacje z duchami Adama Bahdaja. Jest to jedna z bardziej fajnych książeczek takich z okresu dziecięcego. Z nią się wiąże taka moja prywatna historia, którą ja zawsze gdzieś tam um, no bardzo, bardzo ją lubiłem po prostu. E, ale, Boże, co ja chciałem powiedzieć? A, już wiem, co chciałem powiedzieć. Chciałem powiedzieć, że um, Wakacje z duchami um, mają taką u mnie historię, że gdy obejrzałem serial, to wszędzie chciałem ją kupić. Niestety, no wiadomo, albo kasa, albo e, inne jakieś e, życiowe rzeczy, no albo zapomniałem to gdzieś, ale zawsze gdy zobaczyłem tą książkę w księgarni, to nie mogłem jej kupić. I dopiero teraz na moje czterdzieste pierwsze urodziny, w dniu sesji właśnie Holmesu dał mi tę książkę. E, I, i no oczywiście życząc wszystkiego najlepszego e, z rozmysłem e, sprawił mi ogromną radość. Za co jeszcze raz, Marku, dziękuję. Jesteś niesamowity pod tym względem. Jeżeli chodzi o samą książkę, no to ona skupia się Wokół tak naprawdę trzech niesamowitych postaci. Te trzy niesamowite postaci to Pikador, Mandaryn i Perełka. Oczywiście w książce pierwowzory zupełnie się inaczej nazywają. Pikador to tak naprawdę jest Paragon, Mandaryn z filmu to jest Mandżaro, a jeżeli chodzi o Perełkę, to został Perełka. Dlaczego zostały zmienione te ksywki? No, nie mam pojęcia. Ja wychowałem się na Pikadorze, na Mandarynie, na Perełce. Tutaj są właśnie, jak już powiedziałem, Paragon i Mandżaro. Skąd są te ksywy, te Paragon i Mandżaro? Otóż główny bohater, jeden z głównych bohaterów, z trójki głównych bohaterów, na, <laughs> w trakcie lekcji, nie pamiętam czego, pani go zapytała z matematyki chyba, co będzie, jeżeli pójdzie do sklepu i kupi coś tam. On, to on powiedział, że zostanie Paragon. Więc został tak oczywiście wyśmiany przez klasę i przylepiło mu się Paragon. A drugi Mandżaro to był, to jest taka mądrala drużyna. On zawsze myśli, że wie najlepiej. On zawsze myśli, że to jest najlepsze, że to będzie dobre i w ogóle wow i tak dalej. Zawsze się kłóci z Paragonem o wszystko. I Mandżaro powstało dlatego, że on właśnie na lekcji geografii chciał zabłysnąć i pani się zapytała, jaki jest najwyższy szczyt górski w Afryce. I on krzyknął Mandżaro. No i oczywiście cała klasa zaczęła się e, e, śmiać, przecież to jest Kilimandżaro. No i na tym to z-, poległo. No i dobra, na czym polega książka? No to trzech głównych bohaterów spotyka się w leśniczówce w nieopodal w miejscowości Niedzica. E, no i ta leśniczówka, którą prowadzi ciotka jednego z nich, czyli Perełki, e, po prostu im pozwala tam w jakiś sposób przenocować, bawić się, no bo nigdy nie byli, a ona stęskniła się za Perełką. Tak czy inaczej, chłopaki zaczynają rozrabiać. Rozrabiać do tego stopnia, że um, no po prostu dzieją się różne dziwne rzeczy. Ty, przypadkiem podczas eksploracji zamku, który jest właśnie w Niedzicy, taka powiedzmy wpółzburzony zamek, ale bardzo majestatyczny, piękny, cudowny zamek, dowiadują się o legendzie. O legendzie o Brunhildzie Brandenburskiej oraz o Bolesławie Łysym. E, oni oczywiście się w jakiś tam sposób e, później, nie będę wam psuł, już spoilerował całkowicie tego, e, tej książki, no ale potem okazuje się, że te, oni odnajdują w tym zamku duchy. Zaczynają straszyć duchy. Są to czasy P R L-u, są to czasy głębokiego, głębokiego naprawdę P R L-u, który na każdym kroku tej książki można odczuć i kto nie czytał i kto nie wie, jak to było, to polecam lekturę. Oczywiście Adam Bagdaj, Wakacje z duchami. No dobrze, powróćmy do popsutego kompasu i Holmesa.
E, wrzucam się na wielki ekran i będę o tym troszeczkę mówił teraz. No to Holmsu nas zaprasza do A K M F-u. E, spotykamy się właśnie w trójkę. E, gramy ja, e, Karol i e, ojejku, Paweł. Ja, Janos i Paweł. Z Janusikiem już nieraz grałem, znam tego mistrza, znam tego człowieka, przyjaźnimy się od wielu lat, Holmesa też już troszkę znam. No z Pawłem miałem mniej do czynienia, ale okazało się, że było to coś fajnego, coś dobrego. Holmesu postawił na... O, howdy, Radosław Wanat. Cześć, Radek! E, tak czy inaczej, Holmesu postawił na bardzo fajną taką mechanikę e, związaną z tym, znaczy nie, nie mechanikę. W R P G ostatnio zauważam taki fajny trend. Nie wiem, czy wiecie, ale mm, ten trend y, to jest nic innego jak e, pozwalanie płynąć graczom. My to nazywamy światotworzenie. E, ja to nazywam światotworzenie. Nie wiem, jak wy to nazywacie. Jak to nazywacie? Jak to nazywacie? <laughs> Tak czy inaczej, Marek pozwolił graczom troszeczkę płynąć. To znaczy na samym starcie sesji zapytał się, co widzą, jak sobie wyobrażają tę leśniczówkę, może zamek, może jakieś elementy, może zachowanie jakichś ludzi, co mi się wydawało epickie w tamtym momencie, takie dosyć mm, fantastyczne nawiązanie do tego, co już znam. Oczywiście nie mogłem się powstrzymać od metagamingu. Wybaczcie mi wszyscy, tutaj publicznie się przyznaję, no, metagamingowałem to ostro. Znam na pamięć cały serial, znam na pamięć całą książkę i byłem wielce podjarany, że mogłem to, to pograć. Dlatego mm, troszeczkę hamowałem się jednocześnie przed interakcjami, ale w takich momentach, które wybrzmiały w serialu najbardziej, na przykład e, krzyk Perełki, gdy został oswobodzony z dybów w jednej z pierwszych scen e, serialu, to musiałem go na, ponaśladować. Czyli pomocy, ratunku i tak dalej, wiecie, o co chodzi. No i oczywiście wcielamy się w trójkę głównych bohaterów. Tak naprawdę to w Wakacjach z duchami jest jeszcze czwarta bohaterka. Jola, ksywa Dziewiątka. Ona chyba tam dopiero od któregoś szóstego czy siódmego odcinka dołącza do chłopaków i im coś tam pomaga, ale jest równie ważną postacią. Tak czy inaczej, my z racji trójki graczy wcielaliśmy się o, po, oczywiście po kolei, ja jako Paragon, Karol jako Manjaro, a nasz kochany, Boże, jak on się nazywał? Nasz Paweł jako Perełka. No i oczywiście, wiecie, zazwyczaj gdy czytacie coś i zaczynacie grać w to sesję, no to zazwyczaj nie macie nic przeciwko temu, żeby ten ktoś poprowadził wam tę sesję troszkę inaczej, niż było to w fabule e, pierwotnie. Tutaj też nie miałbym nic przeciwko, ale mimo wszystko e, jakiś scenariusz odgrywany w mojej głowie nawiązywał cały czas do tego, co się działo w tym. Co nie przeszkadzało, broń Boże, bo to działo się w mojej głowie oczywiście i to nie było jakoś tam wielce zauważalne.
W ogóle to, słuchajcie, zapomniałbym powiedzieć, sorry, sesja, w którą graliśmy, była nagrywana, dźwięk wideo i Holmes razem z edycją wideo wrzucił to do siebie na tego i jak skończę streama, to opublikuję w komentarzach link do jego filmiku, bo ja o nim gadam, gadam, a go nie udostępniam. Będziecie mogli go sobie później posłuchać. Tak czy inaczej, trójka graczy, spotykamy się, gramy. No i teraz, wiecie, ja mam czterdzieści jeden lat, Karol troszkę mniej, ale też jest już stary. <laughs> Jedynym młodym, który nie pamiętał czasów P R L u oraz wzmianek o tym, był Paweł. Więc myślę, że trudno mu się było w tym e, tak naprawdę odnaleźć. E, gdy Holmes nas prowadził, mechaniki naprawdę było mało, ale to nie był minus, to nie był minus, broń Boże. Chodziło tutaj bardziej o takie opisy zręcznościowe, takie czynności zręcznościowe. Na to rzucaliśmy najczęściej. Jeżeli chodziło o pchanie fabuły, no to faktycznie musieliśmy to trochę skompensować. I nie dziwię się Markowi, że skompensował historię do takiej jednej wielkiej... Troszeczkę było przeinaczeń, oczywiście troszkę było pomyłek, ale to nie jest, broń Boże, strzał w kierunku Marka, bo to było zarąbiste. Naprawdę bardzo fajnie mi się grało, bardzo fajnie mi się to oglądało. Tak wiecie, oczami gracza. Zazwyczaj gdy się prowadzi, to się zupełnie na to inaczej patrzy. Natchnął mnie nawet do tego, żeby poprowadzić wakacje z duchami, może na innym systemie, może dzieciaki na miotłach, o, może coś takiego poprowadzić właśnie mm, dla kogoś innego, albo może nawet dla Marka, może on będzie miał podobne odczucia, takie jak ja miałem, chociaż wątpię, jestem fanatykiem, jeżeli chodzi o to, więc ja no, jestem podjarany, tak czy inaczej. Myślę, że mógłbym powiedzieć, że e, to była jedna z najlepszych sesji, e, jakie grałem, ale bym skłamał. E, Było tam kilka takich e, smaczków, które mnie gdzieś, no wiadomo, zdekoncentrowały, ale to dlatego, że nie spotykałem się wcześniej z tego rodzaju e, zagraniami. E, Nie chciałbym chyba więcej rozciągać tego tematu, bo chciałbym się skupić na pozytywach. A pozytywy było przeważająca część, dziewięćdziesiąt osiem procent sesji to były same pozytywy, te dwa procent to ja. <laughs> Tak czy inaczej, bawiłem się świetnie, Markowi dziękuję, a was, słuchajcie, bardzo gorąco zachęcam do tego, żebyście znaleźli troszkę czasu i choć to będzie chyba z dwie godziny albo półtora godziny sesji, to do odsłuchania tego, jak my się świetnie bawiliśmy, ale co jest najważniejsze, wsłuchajcie się w głosy. W moim głosie, po moim altowym śmiechu <laughs> idzie rozpoznać, że się bawiłem świetnie i oczywiście chłopaki też się bawili świetnie. Przede wszystkim fajnie było posłuchać tego. W ogóle ja zacząłem, wiecie, A D H D znowu mi się włączyło i e, zacząłem jeden temat, drugi, trzeci i kończę czwarty. Dobra, to skupmy się jeszcze raz na sesji, bo gdy, mm, gdy Karol e, odgrywał swoją postać i to, co mówiłem, że gdy fabuła się e, ciągnie, nie zmienia i tak dalej, to jest fajnie, ale jak się zmienia, to nic się nie dzieje. No to właśnie e, decyzje, jakie podejmował Karol e, jako Manjaro, e, były dosłownie takie, jak były w książce. Nie macie pojęcia, jak mi się ryjek uśmiechał, kiedy kropka w kropkę podejmował takie decyzje, jakie ja pamiętałem z tego. I to było jeszcze takie bardziej budowanie takiego napięcia, takiego czegoś, wiecie, mm, nie oczekiwałeś, że te, to dostaniesz, a mimo wszystko, że dostałeś ten prezent. To było jedno z najlepszych uczuć, jakie ostatnio czułem. Wiecie, to nie było tak, że ja od razu sobie, wiecie, wyszedłem z tego, bo to gdzieś tam cały czas we mnie żyje i ta zeszłotygodniowa sesja była, jest dla mnie cały czas gdzieś tam um, żywa, ale wie, wiecie, do tego stopnia to było porąbane w moim wykonaniu, że zaraz po sesji, chwilkę potem pojechałem do mojego przyjaciela Dawida i w, nawet nie, chyba tak, chwilkę potem pojechałem i zacząłem mu nawijać na temat tego, co grałem, jak grałem, jak bardzo się jaram. Chciałem to z siebie wyrzucić, czy to szczęście i tak dalej. Chyba mi nie poszło, bo mina była nietęga. Ale <laughs> tak czy inaczej bardzo się dobrze bawiłem na samej sesji, jak i na, jak i właśnie we wspomnieniach. Tak było. <laughs> No właśnie, tak było, nie zmyślę. O. Sprite na wasze głowie. W ogóle zobaczcie, ten kubeczek kupiłem w Hiszpanii kiedyś, będąc na delegacji, mieszkając w mieście Burgos. I wtedy nie wydawał mi się dziwny. Do dzisiaj mi się nie wydaje dziwny, ale ludzie inni, którzy przychodzą do nas, często mówią, z czego ty pijesz? No, z tego. <laughs> Tak czy inaczej, um, powiem wam, że y, granie u Holmesa to była taka jedna z najbardziej epickich rzeczy, jaka się wydarzyła w ostatnich tygodniach, ale nie wszystkie. Yy, Owszem, miałem gadać tylko o wakacjach z duchami i chciałem ograniczyć ten live do dwudziestu kilku minut, żeby pochwalić się wrażeniami z tego, co było fajnego w tej sesji, o której będę mówił. I te chyba sesje, które ja będę teraz, w których będę uczestniczył, będę właśnie mówił o swoich myślach na ten temat. Za chwilkę tylko zmienię tytuł, zmienię tytuł streama, opowiem troszkę o innej sesji, w której biorę udział.
I nie wiem, czy to jest dobry moment, żeby robić ją teraz, ale zaryzykuję. Do dwudziestej drugiej mam czas, żeby sobie pogadać. Zone for Geek. E, nie powiem. Live bez ostrzeżenia. No bez ostrzeżenia, no co, jestem Marcin, mam A D H D i moje live'y będą z A D H D. Tutaj żaden Medikinet nie pomoże. Ja jestem, jaki jestem, akceptujcie mnie. A w ogóle wiecie co? Ostatnio yy, skapnąłem się, to jest taki inside joke, yy, jeżeli ma się A D H D. A D H D wiecie co znaczy, nie? To jest skrót z angielskiego. To jest A, A, ale zapomniałem co to jest. <laughs> yy, coś tam, yy, co to jest A D H D? Attention Deficit Hyperactivity Disorder. Wiecie, na początku, jak się nie, nie zna dobrze angielskiego, a ja go dobrze nie znam, umówmy się, to na początku wychodzi na to, że attention deficit, czyli deficyt uwagi. Czyli moim zdaniem wy poświęcacie mi za mało uwagi, dlatego mam A D H D. <laughs> I tym pozytywnym akcentem e, kończę tą część live'a. Zaraz po tym, jak ja skończę tego live'a, uruchomię live'a z innym tytułem o Pathfinderze i będę troszeczkę mówił o tym, e, co ja robię w in-, na innej sesji i u kogo. Ha, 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 ha. No dobra, to yy, jeżeli chcecie, to zapraszam na następny, jak nie, to sobie odsłuchacie później i do zobaczenia za chwilę. Ha. Gdzie tu jest stop? Tu jest stop gdzieś? <laughs> O kurwa. <laughs> Hmm. Dobra, to chyba jednak będę gadał tutaj. <laughs> No dobra.